Błądzić rzeczą ludzką. Nie myli się ten, kto nic nie robi. Na pewno znasz te przysłowia. Są prawdziwe, ale niektórych potknięć można oczywiście uniknąć. Dlatego przygotowałem siedem błędów, których musisz unikać przy realizacji okna sprzedażowego. Zaczynamy?
Szukasz aktualnych i praktycznych wskazówek reklamowych? Tworzysz kampanie i chcesz zwiększyć ich skuteczność? Masz dosyć lania wody i powielania banałów? Poznaj świat marketingu według Łopota. Nazywam się Patryk Łopot i co tydzień dzielę się najbardziej praktycznymi poradami na temat reklamy. Prowadzę kampanię, układam lejki, a w tym podcaście pokażę Ci, jak możesz zrobić to u siebie. Zapraszam do odsłuchu.
Omówmy najpopularniejsze błędy związane z realizacją okna sprzedażowego. Pierwszy z nich dotyczy tego, że nie sprawdzasz najważniejszych wydarzeń. Nagrywając ten podcast trwa mundial w Katarze. Znaczna część naszych rodaków będzie kibicować reprezentacji podczas ich rozgrywek. Jeśli uważasz, że twój webinar będzie atrakcyjniejszy, no niestety jesteś w dużym błędzie. Planując okno sprzedażowe, sprawdź kalendarz. Weź pod uwagę święta, sportowe rozgrywki, czy też inne różne ważne wydarzenia. To pomoże Ci uniknąć konkurowania z innymi wydarzeniami. I jasne, wciąż można sprzedawać w okresie świątecznym czy podczas meczu, ale jestem pewien, że sprzedaż ta lub frekwencja na webinarze będzie zdecydowanie mniejsza. Z czasem wiąże się też drugi błąd. Nie określasz czasu, kiedy twoi klienci kupują. Każda branża rządzi się swoimi prawami. Generalizując, budżetówki robią zakupy pod koniec roku, przedsiębiorcy szukają kosztów pod koniec miesiąca, a zwykli konsumenci zazwyczaj kupują po wypłacie. Zastanów się, kiedy twoi klienci najchętniej wyciągają portfel. Nie mówię, że znajdziesz idealny czas i powiesz, o tak, sprzedaż w dziesiątym dniu miesiąca wystrzeli w kosmos, to jest fantastyczny pomysł. Bardziej zależy mi na unikaniu błędów spowodowanych niedopasowaniem okna sprzedażowego do twojej grupy odbiorców. Podam Ci pewien przykład. Promowałem webinar w branży, w której panuje spokój w miesiącach od października do grudnia. Była to branża weselna. Na webinar zapisało się ponad tysiąc trzysta osób i uważam, że to jest bardzo dobry wynik. Jestem przekonany, że robiąc to szkolenie w lipcu, na przykład w szczycie sezonu weselnego, zapisów byłoby dużo mniej. Trzeci błąd. Sprzedajesz bez rozgrzewki i kampanii budującą listę. Kolejny błąd dotyczy sprzedawania bez rozgrzania Twoich odbiorców. Posiadając listę mailingową czy rozbudowaną społeczność, musisz pamiętać o tym, żeby im o sobie po prostu przypomnieć. To nie jest tak, że mając pięć tysięcy osób na liście mailingowej, każdy namiętnie czyta Twoje wszystkie maile. Zazwyczaj wokół naszych treści krąży zaledwie część odbiorców. Szacuję, że około trzydzieści do czterdziestu procent, biorąc pod uwagę taki standardowy open rate maili.
Odpowiednio wcześniej, około dwóch do trzech tygodni, zaplanuj kilka maili informujących o oknie sprzedażowym czy webinarze. Jedna wiadomość może okazać się zbyt małą częstotliwością. Niektórzy twórcy próbują sprzedać swoje kursy na zimno. Ograniczają ofertę czasowo, robią okienko, ale reklamy na przykład na Facebooku kierują do zimnych grup odbiorców. Niestety to nieskuteczna technika. Nawet największe zagrożenie czasem trwania promocji nie zadziała na osoby, które Cię nie znają i nie są pewni wartości kursu. Przed oknem sprzedażowym musisz zbudować listę adresów, którą odpowiednio rozgrzejesz dodatkowymi treściami przed samą sprzedażą lub webinarem. Z listą mailingową wiąże się kolejny, często popełniany błąd. Dotyczy on niepowiększania listy pomiędzy oknami sprzedażowymi. Wielu twórców planuje otwarcie sprzedaży na przykład trzy razy do roku. To ciekawa taktyka i często działa na naszych odbiorców. Jeśli nie dołączysz teraz, kolejna szansa dopiero będzie za trzy czy cztery miesiące. Jednak jeśli chcesz robić większą sprzedaż okno do okna, musisz powiększyć swoją listę adresową. Jeśli masz na liście tysiąc osób i kupi pięć procent z nich, masz pięćdziesiąt zakupów na koncie. Nie powiększając listy realnie zainteresowanych do następnego okna, masz około dziewięćset pięćdziesiąt osób i na pewno Twoja konwersja zakupowa spadnie. Matematyka królową nauk, jak to powiadali w szkole, więc to się po prostu nie spina w Excelu. Z doświadczenia wiem, że jeśli chcesz generować większe wyniki sprzedażowe za każdym otwarciem, powinieneś powiększyć listę dwu, a nawet trzykrotnie. Oczywiście mam na myśli listy po kilkaset albo maksymalnie po kilka tysięcy osób. <laughs> Ciężko byłoby powiększyć listę trzydziestu tysięcy osób razy trzy. Co za dużo to niezdrowo i tak samo jest z planowaniem i błędem numer sześć. Planujesz za dużo aktywności niż jesteś w stanie wykonać. Twórcy często chcą wdrożyć wszystko w swoim oknie sprzedażowym. Zrobić pięć live'ów, opublikować pięćdziesiąt postów, wysłać pięćdziesiąt maili, zastosować sto pięćdziesiąt taktyk growth hackingowych. No a potem przychodzi brutalna rzeczywistość, która mówi: sprawdzam. Moim zdaniem lepiej zaplanować połowę aktywności, które chodzą Ci po głowie i zrobić je na mistrzowskim poziomie. Lepiej skupić się na wykonaniu perfekcyjnie pięciu działań wspomagających Twoją sprzedaż, niż zrobić dziesięć aktywności po łebkach. Dlaczego? No bo rzeczywistość jest brutalna, a z tym wiąże się kolejny błąd. Wierzysz, że wszystko pójdzie bezproblemowo. Nawet najbardziej doświadczone osoby są narażone na wpadki. Niedziałający autoresponder, serwer strony sprzedażowej odmówił posłuszeństwa, nieoczekiwany ban na facebookowe reklamy. To tylko kilka fuck-upów, które możesz spotkać i nie są ani trochę zależne od Twojego przygotowania. Weź poprawkę na swoje założenia i przygotuj się, że pomimo największych starań coś może się popsuć. A jeśli chcesz uniknąć dużej ilości stresu, nie popełniaj błędu numer siedem, który dotyczy tego, że robisz wszystko samodzielnie.
Jeśli możesz, wydeleguj część zadań na zewnętrznych wykonawców. Możesz oddelegować pisanie maili, tworzenie strony ofertowej, robienie reklam i wiele, wiele więcej. Dzięki temu możesz skupić się na komunikacji z klientami sprzedaży, a marketing i technikalia ogarnia ktoś za Ciebie. Jeśli szukasz pomocy przy przeprowadzeniu okna sprzedażowego, zgłoś się do nas. Zrealizowaliśmy ponad sto różnych otwarć z kursami w wielu różnych branżach. Jeśli chcesz dowiedzieć się, jak możemy Ci pomóc, umów się ze mną na bezpłatną rozmowę. Link do rezerwacji terminu znajdziesz w opisie tego podcastu. Czas na krótkie podsumowanie. Siedem głównych błędów podczas planowania okna sprzedażowego. Po pierwsze, nie sprawdzasz kalendarza i nie bierzesz pod uwagę ważnych wydarzeń, święta, rozgrywki sportowe i inne. Nie dopasowujesz okna sprzedażowego do czasu, kiedy Twoja grupa odbiorców kupuje. Sprzedajesz bez rozgrzania odbiorców i nie budujesz wcześniej listy kontaktów. Nie powiększasz listy mailingowej pomiędzy otwarciami. Planujesz za dużo aktywności podczas okna sprzedażowego i robisz je po łebkach. Wierzysz, że wszystko pójdzie bezproblemowo. Każde działanie próbujesz wykonać samodzielnie. Unikaj tych błędów, aby zrobić rekordową sprzedaż. Dzięki za odsłuchanie tego odcinka. Mam nadzieję, że pomogłem i zrobisz rekordową sprzedaż. Tymczasem do usłyszenia.